Skończyliśmy kolejne spotkanie dotyczące sytuacji w górnictwie węgla kamiennego. Ma to także związek oczywiście z polską energetyką, z polską polityką klimatyczną. To są sprawy no, właściwie całej strategii narodowej, a górnictwo węgla kamiennego stanowi jej bardzo istotny element, dlatego tyle czasu między innymi wspólnie poświęcamy tym, tym kwestiom. Chociaż oczywiście, jak Państwo pamiętacie, bezpośrednią przyczyną tych bardzo intensywnych spotkań jest sytuacja w kompanii węglowej. Zakończył pracę w pierwszym etapie, bo postanowiliśmy wspólnie rekomendować przedłużenie pracy zespołu, zespół rządowy, który przygotował pewien scenariusz działań, to jeszcze może za mocno powiedziane, ale pewien, pewne rekomendacje dotyczące spraw, o których rozmawialiśmy na naszych dotychczasowych spotkaniach. Od tego zaczęliśmy pierwsze spotkanie w Katowicach. Dotyczyło to możliwości ograniczania importu węgla z innych krajów, który konkuruje z polskim węglem. Wydawało się nam także rzeczą istotną, aby w tej kwestii zbadać również ewentualne patologie. Chodzi nie tylko o ochronę polskiego węgla przed ewentualną nieuczciwą konkurencją, ale także o wyeliminowanie patologii i korupcji w samym, w samej dystrybucji węgla. Poinformowałem moich rozmówców, że w tej kwestii otrzymałem właśnie dzisiaj, jeszcze w trakcie spotkania, raport Centralnego Biura Śledczego. Jutro będę miał na stole informację ze strony Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o patologicznych zjawiskach w samych kopalniach. Ale istotą problemu jest kondycja polskiego górnictwa i sytuacja kompanii węglowej i poszczególnych kopalni. Po przedstawieniu informacji na temat działań, jakie chcemy podjąć w odniesieniu do importu węgla, uzupełniliśmy to o rekomendacje i zespół będzie pracował także nad koncepcjami, w jaki sposób ograniczyć niekorzystny, bo z takim także mamy do czynienia, import energii, bo oczywiście energia będzie miała bezpośredni wpływ także na kondycję polskiego górnictwa. Ustaliliśmy, co jest najważniejszym komunikatem, że zespół będzie pracował dalej tak, aby w kwestii zmian organizacyjnych w kompanii węglowej uniknąć scenariuszy drastycznych. Naszą intencją i wspólną rekomendacją jest praca nad takimi programami naprawczymi, które pozwolą nam uniknąć wariantów drastycznych, w tym likwidacyjnych. I zadaniem zespołu, a przede wszystkim na podstawie tej rekomendacji zarządu kompanii węglowej, jest szukanie takich sposobów działania, które będą możliwie mało dotkliwe dla rynku pracy tutaj na, na Górnym Śląsku i które skupią się na tym, jak naprawić sytuację w poszczególnych kopalniach, a nie iść najkrótszą drogą, jaką byłaby likwidacja dzisiaj nierentownych kopalni. Wyjaśniliśmy sobie także rzecz istotną z punktu widzenia rządu i budżetu państwa. Wbrew pozorom nie leży w interesie państwa prosta i taka szybka ścieżka likwidacyjna, ponieważ tego typu drastyczne decyzje są także bardzo kosztowne, nie tylko społecznie, nie tylko jeśli chodzi o pracę dla ludzi, ale są także kosztowne z punktu widzenia budżetu państwa i dlatego wszyscy bez wyjątku mamy interes w tym, aby, aby szukać innych rozwiązań, które oczywiście uczynią kompanię bardziej efektywną niż do tej pory, uchronią maksymalną ilość miejsc pracy i uchronią zakłady przed, przed likwidacją. Umówiliśmy się na kolejne spotkanie. Zespół spotka się, zespół rządowy szesnastego czerwca, a nasze spotkanie z moim udziałem i szerokiej delegacji związkowej odbędzie się tydzień później w Warszawie dwudziestego trzeciego czerwca i będziemy już bliżsi, jeśli chodzi o szczegóły tych rekomendacji naprawczych. Równocześnie pilnie pracuje nad tym zarząd Kompanii Węglowej. Rozmawiałem także z prezesem Kompanii Węglowej wczoraj i prezes Kompanii Węglowej wie dobrze, na czym polega nasza wspólna intencja i będzie pracował właśnie w tym kierunku. Jeśli chodzi o kwestię importu, to oprócz działań sprawdzających, to znaczy, czyli takich, które eliminują patologię, yy, mamy dzisiaj zresztą informacje w mediach między innymi o pierwszych efektach działania Centralnego Biura Śledczego, jeśli chodzi o, o patologię w handlu węglem, ale no, dzisiaj dyskutowaliśmy nad projektem utworzenia państwowych składów węgla i pytanie jest dzisiaj, ono jest, pozostaje otwarte, nad tym będziemy pracowali. Czy będzie to zupełnie nowa struktura, czy raczej oparta na tych spółkach, które do tej pory zajmowały się handlem węglem, chociaż w sprawie, która nas tak bardzo interesuje, a więc y, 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 wysokich standardów, y, dobrej marki polskiego węgla, et cetera, te efekty dotychczasowych działań tych spółek nie są na pewno w pełni satysfakcjonujące. One są nastawione na zyski, to zrozumiałe, ale węgiel w Polsce to nie tylko zysk, to także kategoria no, takiej strategii energetycznej, już nie mówiąc o elementach społecznych i kulturowych tutaj na Śląsku. I dlatego również handel węglem powinien być poddany pewnym regulacjom, które nie ograniczą oczywiście konkurencji, ale które zbudują pewne standardy, między innymi poprzez certyfikację, i pilnowanie tego rynku przed nieuczciwą konkurencją. I pozostaje jeszcze otwartą kwestia, czy będziemy szukali rozwiązań na rzecz nowego podmiotu gospodarczego, czy wykorzystamy doświadczenie i struktury takich spółek jak Węglokoks, Węglozbyt w ramach Węglokoksu, czy Katowicki Węgiel. I tutaj no, były różne głosy w czasie dyskusji, ale my przede wszystkim będziemy starali się z nadzorem właścicielskim ustalić, co trzeba zrobić, żeby wykorzystać istniejące dzisiaj zasoby organizacyjne. Jeśli uznamy, zgodnie z sugestiami niektórych przedstawicieli strony związkowej, że nie, nie dają nam gwarancji na naprawę sytuacji na rynku węgla, to nie wykluczam, że będziemy podejmowali decyzję o tworzeniu odrębnego podmiotu, ale ta kwestia jeszcze pozostała otwarta.